Cześć! Ostatnio na moim blogu pojawił się wpis na temat tego, dlaczego warto spróbować jeść śniadanie białkowo-tłuszczowe. I do niego Was teraz odsyłam, ale ja powiem Wam troszkę odnośnie moich osobistych doświadczeń i odczuć po tym, jak już jakiś dłuższy czas temu zaczęłam właśnie jeść śniadanie białkowo-tłuszczowe. Pozwólcie, że najpierw zjem, bo i tak już mam zimne. Ja dzisiaj na śniadanie akurat rano piekłam chleb na zakwasie, dlatego miałam gorący piekarnik i wrzuciłam do niego awokado i pieczarkę, na które nałożyłam jajko. I zrobiłam też na szybko szpinak z czosnkiem, pomidor, trochę koziego sera. Także to jest moje szybkie śniadanie. Jeszcze tylko dodam sobie do niego mój olej, który jest moim odkryciem po prostu 2 lata temu. Pewnie Wam jeszcze o nim kiedyś opowiem. Tak w skrócie to są kwasy omega-3 głównie, a także polifenole i witamina D3, który ten skład świetnie wyrównuje nam właśnie niedobory omega-3 i także ten poziom pomiędzy omega-6 a omega-3, więc nie mamy tak zwanych chronicznych zapaleń, co się generalnie przekłada na zdecydowanie lepszą odporność, na to, że ja już nie mam atopowego zapalenia skóry i tak dalej. Ale to nie temat na dzisiaj. No dobrze, to ja sobie życzę smacznego i za chwilę do Was wracam. No dobrze, to teraz powiem Wam kilka słów na temat tego, dlaczego nie jem owsianki na śniadanie. Przede wszystkim dlatego, że mam nietolerancję glutenu i gluten wykluczyłam ze swojej diety, ale nawet jakieś kanapki czy płatki jaglane czy kasze raczej u mnie się na śniadanie nie pojawiają. Jest to związane właśnie z tym, że śniadania węglowodanowe często niekoniecznie służą nam do tego, żebyśmy potem przez cały dzień mieli dużo energii i dobrze się czuli, chociaż oczywiście jest to sprawa indywidualna. I rzeczywiście teraz, jak zjem śniadanie takie jak dzisiaj, czyli na przykład jakieś awokado, niekoniecznie, jak widzicie, musi to być boczek czy kawał tłustego mięsa, chociaż też będzie to białkowo-tłuszczowy posiłek. Więc jeżeli zjem awokado, czy zjem właśnie jajka w różnej postaci, bo akurat teraz zrobiłam je w piekarniku, ale najczęściej jak nie mam czasu, to są na przykład te jajka sadzone, które uwielbiam, czy różne pasty, na przykład awokado z jajkiem. Takie przepisy też myślę, że jeszcze Wam będę wrzucać. To wtedy rzeczywiście przez dłuższy czas nie jestem głodna i do godziny 13, 14, kiedy jem obiad, Mogę spokojnie wytrzymać i po prostu nawet zapominam o tym, tak, żeby jeżeli pracuję w domu, iść i sięgnąć po coś do kuchni. Natomiast jeżeli na przykład skuszę się na jakiegoś szybkiego owoca z rana, czy zrobię sobie jakiś koktajl, głównie właśnie składający się z owoców, czy nawet warzyw węglowodanowych, to za chwilę głód daje o sobie znać. Jest to właśnie związane z tym, o czym piszę na blogu, że wysokie poziomy kortyzolu, które mamy z rana, niekoniecznie są dobre dla właśnie węglowodanów, ponieważ węglowodany z kolei zaraz pobudzają wydzielanie insuliny. Nie wchodząc w szczegóły, o tym możecie poczytać. Insulina i kortyzol z rana naprawdę dobrze nie współdziałają, wręcz są swoimi, często mówi się, antagonistami. Dlatego jeżeli zjemy takie węglowodany z rana, to może się to skończyć tym, że po pierwsze za chwilę znowu jesteśmy głodni, a po drugie też ta tkanka tłuszczowa szybciej nam się może odkładać. Czy rzeczywiście schudłam, gdy zaczęłam jeść takie śniadania białkowo-tłuszczowe? No chyba nie, ponieważ ja też nie potrzebowałam tutaj się akurat wtedy w tym czasie odchudzać. Ale wiem, że moi niektórzy pacjenci rzeczywiście bardzo fajnie na tym działają i zauważają bardzo szybko efekty. Po pierwsze, mamy więcej energii, właśnie nie chce nam się od razu jeść i to też utrzymuje się już przez cały dzień, że po prostu nie podjadamy. No i dodatkowo rzeczywiście można nawet poprzez takie śniadania zacząć zrzucać na wadze, chociaż nie liczcie na to, że to jest dieta cud, śniadanie białkowo-tłuszczowe, nie. Natomiast jeżeli trenuję rano, to zazwyczaj w ogóle trenuję na czczo i później często też sobie właśnie jem takie śniadanie białkowo-tłuszczowe, ale dorzucam też węglowodany albo na przykład chyba najczęściej robię sobie koktajl na mleku kokosowym, właśnie gdzie wrzucam awokado, czyli tłuszcze dobre, czasem może być nawet jakieś żółtko surowe, no i też właśnie węglowodany w postaci jakichś owoców, banana. Także to się u mnie na pewno bardzo dobrze sprawdza. Jestem bardzo ciekawa, jakie są Wasze odczucia odnośnie śniadań białkowo-tłuszczowych, jeśli ich już próbowaliście, a może stosujecie na co dzień. A jeśli nie, to polecam, sprawdźcie i dajcie znać. Tymczasem do zobaczenia!